Ile samochód elektryczny zużywa energii zimą? Pewnie połowę, połowę tego, co latem, to się w ogóle nie da jeździć. Dzisiaj Wam pokażę, bo to są bardzo ciekawe informacje. Ja wiem, że Was to interesuje, dlatego że niektórzy, znaczy inaczej, wypowiadają się ci, co nie jeżdżą, a ci, co jeżdżą, to wiedzą, ile to jest i po prostu nic nie mówią. No bo co będą mówić i się kłócić z baranami. Więc pokażę Wam, proszę bardzo. Mam przejechane dwadzieścia tysięcy kilometrów w tej chwili i ostatnie sto pięćdziesiąt cztery kilometry jest dziewiętnaście i osiem, bo to jest w watogodzinach podawane, czyli dziewiętnaście i osiem kilowatogodziny, yy, dobrze, na sto kilometrów, czterdzieści osiem kilometrów ostatnie, yy, osiemnaście, yy, osiemnaście kilowatogodzin na sto kilometrów. I teraz uwaga, w tej chwili jest dziewięć stopni, dziewięć stopni na zewnątrz, ale to jest w tej chwili. A te, te jazdy były wykonywane w okolicach zera minus dwóch stopni. I teraz najważniejsze, co Was tutaj powinno interesować. dwadzieścia tysięcy kilometrów przejechane, czyli od samego początku niekasowany licznik dwadzieścia tysięcy dwieście sześćdziesiąt jeden i tu przebieg całego samochodu dwadzieścia tysięcy dwieście sześćdziesiąt jeden. osiemnaście i pół kilowatogodziny na sto kilometrów. Łączne zużycie energii trzy tysiące siedemset czterdzieści cztery kilowatogodziny. Dużo czy niedużo? I żeby jasność była, tu się nie jeździ za tirami i żeby było, żeby nie wiem, jak najmniej zużyć, Boże, nie będę jechał, żeby jak najmniej zużyć, łopanie, łopanie. Jeszcze Wam pokażę jedną rzecz, bo nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, to jeszcze to zobaczcie. Ostatnie siedem tysięcy pięćset sześćdziesiąt osiem kilometrów, bo tryb B nie został skasowany, dziewiętnaście i dziewięć, czyli około dwudziestu kilowatogodzin na sto kilometrów. To jest naprawdę niezły wynik. pięćset koni pod machą. Tyle.